Dobra, kochani, jesteśmy teraz e, na moim GetResponse. Klikamy sobie w narzędzia i e, e-mail marketing. I znajdujemy się tutaj. Tu mamy wersję e, robocze, ale po prostu zaczniemy może zupełnie od zera. Stwórz newsletter. Możesz zrobić go samodzielnie albo możesz go zrobić przy pomocy kreatora sztucznej inteligencji. I o czym będzie Twoja wiadomość? Na przykład wejdźmy w rolę E, o, ostatnio taki dobry temat, bioha- ostatnio moja klientka to robiła, biohacking, e, biohacking, tutaj zrobimy styl życia, dieta, treningi, hormony. Ok. Ma być e, przyjazny albo inspirujący. Zrobimy przyjazny. Zrobimy radosny e, i jedną kolumnę. Wygeneruj. I zobaczcie, jak to się pięknie dzieje. Trochę musi pomyśleć. O, zobaczcie, mamy. I teraz tak. Odkryj moc biohackingu. Cześć, czyli że biohacking to klucz do optymalnego stylu życia. Wprowadzając małe zmiany w diecie, treningach i regulacji hormonów, możesz sprawić, że Twoje ciało pracuje na najwyższych obrotach. Odkryj moc biohackingu i zapewnij sobie energię i witalność, którą, na, które, na które zasługujesz. Powinno być. Trzeba zawsze sprawdzić, bo, oj, bo zawsze tutaj się coś może zadziać. Zobaczcie, na które zasługujesz. I odkryj moc biohackingu i to powinien być link do Twojego kursu. Widzisz, tutaj z tej strony, po prawej stronie. I e, możesz go oczywiście nazwać inaczej, no ale uważam, że te kolory są naprawdę super zrobione. I w zasadzie to jest tyle. To jest naprawdę koniec. Zobaczcie, jak w moment można napisać takiego... E, to byłby moim zdaniem drugi e, mail. Pierwszy bym się przedstawiła i mówiła o tym, co robię i jaką mam misję. To byłby drugi albo, albo trzeci mail. E, I robimy dalej. I już wysyłamy. Wysyłamy maila, dodajemy listę odbiorców z naszych list, tak? E, których ja to właśnie, tak jak mówiłam, mam podzielonych na, że, na którym byli webinarze i co po kolei się u nich e, dzieje. E, więc e, to są odbiorcy. To jest ten mail, tak? E, możemy jeszcze z Google Analityka korzystać, ja bardzo polecam, jeżeli macie, bo dzięki temu dużo łatwiej pokazuje nam, jak e, śledzimy te wszystkie kliknięcia. I możesz wysłać albo od razu, albo zaplanować to na później, co ja, żyjąc w Stanach Zjednoczonych i mając inną strefę czasową, bardzo często z tego korzystam, że mam wybraną polską strefę, żeby dodawać te maile w określonym czasie. I słuchajcie, to jest tyle. I tak planujesz sobie wszystkie maile.
A możesz jeszcze potem wprowadzić automatyzację, że robisz drzewo. Jeżeli wysłałeś maila, czekasz chwilę i tak dalej, i tak dalej, ale to zaraz Wam pokażę, jak to działa. Szczególnie to jest świetnie pokazane, pokażę Wam to po webinarze, jak to, jak to jest od zapisów na webinar, e, dalej jak wygląda sekwencja maili. No to patrzcie, kochani, wchodzimy w automatyzację tutaj, e, w Active Campaign akurat i przykładowo pokażę Wam automatyzację, jaką mam stworzoną pod webinary. Więc wyśl-, wysyłam, czekajcie, to nie jest to, to jest poprzednie. Ok, więc po zapisie na webinar każda osoba, która poda u mnie maila, e, wpada w mm, taką grupę tutaj osób zapisanych na webinar z daną datą. Czekam godzinę i jeżeli kontakt spełnia warunki, mm, to przechodzimy do innego działania. Widzicie całe to drzewo. Czekam dwadzieścia cztery godziny i przechodzę do innego działania i wysyłam później już maila z pytaniami po webinarze. A tutaj wysyłam, bo tu, tutaj, tutaj dzieje się webinar. Potem wysyłam po webinarze maila sprzedażowego po skończonym, po skończonym webinarze i jeżeli osoba mm, kupiła, to dopiero później dostaję dodatkowe pytania, które, pa-, na, które padły na webinarze, ja nie zdążyłam na nie odpowiedzieć, a jeżeli nie kupiła, to dostaję jeszcze raz tuż przed dwudziestą czwartą dodatkowego maila z informacją, jak może kupić jeszcze ten produkt na ostatnią chwilę. Później już dostaję, dostaję maila, który informuje o tym, że jeszcze na przykład jest dodatkowy czas, albo na przykład jeszcze pokazuje dodatkowe wartości dla mniej przekonanych i po dwudziestu czterech godzinach odpowiadam na te wszystkie maile. Tutaj je zawsze aktualizuję, dlatego żeby muszę prze-, bardzo dużo jest pytań często na webinarach, muszę je wszystkie prześledzić, skopiować i odpowiedzieć, że daję sobie te dwadzieścia cztery godziny zawsze po webinarze, mam najwięcej pracy i właśnie wtedy to robię. Później wysyłam wiadomość związaną z tym, że na przykład produkt jest może już nie w tak promocyjnej cenie jak na webinarze, ale można go jeszcze kupić, albo na przykład, że nie może zdecydować się na kurs, ale może jesteś gotowy na e, jakieś mniejsze produkty. Po jednym dniu e, informuję też o tym, jaki jest, e, jak wygląda dodatkowe szkolenie i na przykład dalej e, informuję bardzo, bardzo dużo, bardzo dużo na temat, robię bardzo dużo maili na temat edukacji. Jest to raz, dwa, trzy, cztery, pięć maili, które wysyłam w sześć. Sześć maili, które wysyłam w cyklu dzień po dniu i potem po dziesięciu dniach jeszcze raz wysyłam ofertę do webinaru już po tej cenie takiej pośredniej, ale dla osób, które były na webinarze.
E, I ostatni mail po miesiącu dla osób, które nic nie kupiły, e, taki pożegnalny, jeżeli nie chcą ze mną e, współpracować. Więc to jest, tak wygląda drzewo mm, automatyzacyjne po webinarze i możesz to wszystko zrobić właśnie w, tutaj w tej kafelce automatyzacja. E, Na początku będzie Ci się to wydawało czarną magią, ale usiądź do tego na spokojnie, krok po kroku i uwierz mi, że będziesz w stanie e, to fajnie sobie wszystko mm, ułożyć. Moim zdaniem największym e, sekretem, najważniejszą rzeczą, e, jaka jest w tworzeniu maili, to jest to, żeby ludzie zapisywali Ci się do odpowiednich e, kategorii, do katalogów, żebyś, wiedzia, żebyś wiedziała, jak ich później e, segregować, żeby nie wysyłać e, maili niespersonalizowanych, kompletnie niepasujących do e, tego, co dana osoba w danym momencie potrzebuje. No bo jak chcesz kogoś zaprosić na webinar, który już był, albo sprzedać coś, co już kupił, albo mm, wysyłasz mu dalej maila, prosił o anulowanie subskrypcji, no to coś jest nie halo, więc warto mocno trzymać się e, tych zasad i szanować czyjąś prywatność.